Dobry, dobry, dobry dzionek. Jestem Robert z kotami i rybami. I dzisiaj idziemy do opuszczonego schronu bojowego z 1939 roku. Wybudowali go Polacy i idziemy tam. Jest mały, ale jeszcze dzisiaj jeden schron jedziemy, ale to już będzie w następnym odcinku. Pamiętajcie, że ja jechałem dzisiaj 30 kilometrów, żeby tu dla was przyjechać. I zobaczcie, jak ja mam mały kanał, a jak się dla was poświęcam. A więc możecie mi dać subskrypcję i łapeczkę w górę, żebym wiedział, że to, co robię, was cieszy. Dobra, idziemy tam. Let's go. Dobra. Tutaj jest wejście. Aha. Okej. Ała, pokrzywa. Zobaczcie, tu się wchodzi i praktycznie to jest ostatnie pomieszczenie. A tutaj strzelnica. Teraz już zarośnięta. Zobaczcie, jakie fajne ściany tu w ogóle są. Fajnie to ukształtowane. Ale strasznie małe. Ja nie wiem, czy to jest wszystko już? Zobaczcie, takie widoczki tutaj mamy. Strzelimy foto. Opa. No. Fajnie to wygląda. Poświecę wam. Albo nie wiem, czy wam poświecę. Czekajcie. Nie poświecę wam. Ale myślę, że wszystko tutaj w miarę widzicie. Uff, tak się to prezentuje. Na masa puszek po napojach. Ja idę zobaczyć, czy jest tu jeszcze jakieś wejście. Zobaczcie, jakie tu jest to małe. Nie no, masakra. Ała, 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 pokrzywi. Tutaj jest tak. Dobra, ja wam to szukam, żeby was nie zanudzać. Dobrze, bardzo chciałbym wam pokazać to z drona wszystko. Moim dronem jest DJI Tello. Tu są takie pola fajne. Fajne słońce, będą fajne fotki, wszystko wam to pokażę. I jeszcze wszystko poleci na Instagrama. Tutaj macie Instagrama mojego. Dobra, więc let's go!